Zobacz. Trochę ta klateczka jest używana. Wchodzisz pierwsza. Haha, ty jesteś mądra. Ty jesteś moją najmądrzejszą kaczuszką. I teraz za mamusią żółte. Patrz, jaki tu jest ciemnik. Hops. Jeszcze ci muszę tu posprzątać, ale jak się uspokoisz. Jak będziesz wiedziała, że to twój domek, tak? I drugi hops. Wy też chcecie, co? Chcecie też do mamy, ale bym was wyprzytulała, ale nie można, bo mama się denerwuje. I trzeci hops. O, ty chcesz? O, hop. I czwarty. Zobacz, czwarty jest, czwarty już do ciebie, hops. I piąty. Tak. I piąty, hops. I ostatni. Ostatni żółteczek śliczny. Taki jesteś śliczny, ale też chcesz do mamy. Już, już, już nie przedłużam, proszę. I już. I zobacz, jaki tu jest cień. Sześć jest. Przelicz dobrze. Ja też jestem zestresowana. Okrutnie, ale dobrze poszło. Tu będziecie bezpieczne.